We bring the fat bass.
Siemka, z tej strony FuXo. W dzisiejszym filmiku będzie dobijanie skilli na G, a mianowicie Berka, Wirka, Szarży i Błogo. No więc na każdego skilla poszło mi przeciętnie sto dwadzieścia ksiąg. Według mnie jest to bardzo dobry wynik, bo na aurę poszło mi gdzieś ze sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt, o ile się nie mylę. I teraz co do Berka mam mały dylemat, czy wbijać go na P teraz już na siedem sześć levelu, bo ostatnio dobiłem, czy po prostu poczekać gdzieś tak do, nie wiem, dziewięć zero, jak nie skończę wcześniej gry i wtedy go wbijać, czy zostawić go po prostu na G i mieć go gdzieś. No to piszcie mi tam w komentarzach. I widzimy, Berek wszedł na G, zmienił barwę na fioletową, niebieską. Także jest dobrze, jest dobrze, za chwilę będzie dobijanie Wirka. No to jedziemy z Wirkiem. MacJ powiedział mi, żebym sobie sprawdził damage i tu wchodzi chyba po dwa trzysta. No z trutą, jak na trutę do expa to nawet dobry wynik, wtedy jeszcze nie miałem nimfy. No ale zobaczymy, jaka będzie różnica, gdy dobiję Berka na G. Tu walnę mu jeszcze raz za chwilkę. O, dwa sto. Dobra, no to jedziemy z Wirkiem na G. Rada, Księga, Bach, G. I dwa sto trzydzieści pięć, o, dużo, duża różnica naprawdę. No ale dobra, niech będzie. Dwa sto znowu. No i oczywiście standardowo próba przeczytania kamyka za chwilę będzie, którego pożyczył mi MacJ, za co mu dziękuję. No i czy się uda? Powodzenie, udało się, Wirek G dwa. No to jedziemy z nim teraz do P. dwa trzysta. No i teraz będzie chyba szarża. No i szarżę zezwojowałem, bo miałem zwoje z misji Mroczny Naród. Nie wiem, czy to była dokładnie ta misja, wiem, że z którejś misji tam miałem. I jeszcze czytałem z radami, bo rady miałem z eventu wielkanocnego z dwa tysiące dwunastego roku. Szarża na M jest zielona, a na poziomie G jest czerwona. Co można zobaczyć? O, księga. Bach, G i lecimy. trzysta więcej chyba walnąłem z szarży na G. trzy K teraz siadło. No ładnie, już wszystko jest na G, teraz lecieć do P z wirem i szarżą i będzie dobrze.
Teraz błogo, które nie umiało wejść przez dziesięć dni, jak została jedna księga, ale w końcu się udało. To już będzie na tyle, dzięki za oglądnięcie filmiku, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.